Moi drodzy, to już przesada. Znowu trafiłem kartę za miliony, ale po kolei. Na tym odcinku zobaczycie content na moim głównym i na moim drugim koncie. Będzie Hero Pick za 550k na moim głównym koncie, będzie nowy pick z ikoną Toty na moich dwóch kontach i wiele, wiele więcej. Chciałbyś pograć najlepszymi kartami w grze, ale nie masz coinsów, żeby je kupić? Supercoinsy.pl to rozwiązanie twoich problemów. Znajdziesz tam atrakcyjne ceny, ekspresową dostawę, liczne promocje i ponad 99% gwarancji bezpieczeństwa. Coinsy dostępne są na każdą platformę. W drugim tygodniu eventu Fantasy kontynuujemy promocję na monety. Znajdziecie w niej 3 superkarty do wygrania, 10% zniżki oraz obniżone warunki dla dodatkowych konkursów. Polecam. Kończymy sobie Fabio Cannavaro w wersji Future Stars. Zrobiliśmy sobie Włocha w sumie no tylko dlatego, że nie mieliśmy na co duplikatów przepalać. No czyli sytuacja taka sama jak w przypadku większości kart ostatnio. No takim smaczkiem jest też fakt, że Cannavaro grał w barwach Realu Madryt, mojego ulubionego klubu. Przetestujemy sobie go, no ale czy to będzie jakiś świetny obrońca, no to mam wątpliwości. Ale że tak powiem, wyjdzie w praniu, prawda? Pierwsza paczka 5 razy 8 4 plus na dziś. Niestety nikogo dobrego nie ma. Niemcy SP, Toni Kroos. Dobra, no Toni ogólnie wiadomo jest GOATem IRL, ale no w FIFA to już nawet foder robiący wrażenia nie jest. Do tego Irene Paredes 8-8 i coś jeszcze. I jeszcze Candreva. Dobra, fajnie, że udało się trafić niebieską kartę, no pewnie nic nie warty, no dokładnie, dokładnie. Druga paczka 5 razy 8 4 plus na dziś i tym razem... O kurde, co tu się stało? Czemu nie było niebiesko? Ej, czemu była karta eventowa i za nią wszedł Kobel, a nie na odwrót? Nasz ulubiony Hero Pick z SBC po raz kolejny zrobiony, no bo nie mamy na co duplikatów palić, no to już od biedy. Trzeba przepalić te duplikaty właśnie na to SBC, na tego pika i trzeba spróbować trafić tego Yaya Toure Triple Threat Hero w końcu. Uwaga, i co? Prawie Yaya Toure. Prawie. 5 razy 8 4 plus znowu. Złoty kolor, Nigeria, N, no i to jest oczywiście Victor Osimhen, tak jest. Wątpię, że był podwójny walkout, no niestety to jest pojedynczy. Ale może jakaś zgliczowana karta fantasy w środku? Niestety nie. Pora po raz kolejny spróbować swojego szczęścia w tym piku z Hero, który mamy w sklepie. Kosztuje on 550 tysięcy monet. Może się on okazać po raz kolejny lekko przepłacony, ale złe myśli na bok. Trafmy jakąś fajną kartę UCL, Triple Threat lub Fantasy Hero, po prostu bez gadania. Ten pik leci, 3000 pońców. Proszę o coś dobrego, oby w ogóle była karta Fantasy Hero. I uwaga, jest Broń, jest Ginola! Ha! Jak dobrze, że ja nie zacząłem go robić w SBC, matko jedyna! No to jest fantastyczny traf, to jest fantastyczny traf, jeden z lepszych możliwych. Nie wiem do końca, ile w tym momencie Francuz jest warty, ale trafiam go pierwszy raz w życiu. I to jest kolejna karta do pierwszego składu. Co za passa, dzień po dniu. Declan Rice Fantasy, warty 3,5 miliona, teraz Ginola warty Trzy bańki. Ja naprawdę przepraszam, no nie wiem, dlaczego mi aż tak dobrze dropi. Ja wiem, że tym z was, którzy nie mają takiego szczęścia w pikach i paczkach, ciężko się na to patrzy, ale ja nic na to nie poradzę, no. Dajcie znać w komentarzu w tym momencie, kogo wyrzucamy z naszej jedenastki, jeżeli chodzi o przód. Viniciusa Juniora czy Eusebio. Z góry dzięki za pomoc, jak już będziecie pisać ten komentarz, by pomóc mi ze składem, to możecie sprawdzić, czy macie zostawionego suba na kanale, ponieważ ponad połowa osób oglądających moje filmy nie subskrybuje kanału, a myślę, że warto to zrobić, by nie przegapić chociażby takich trafów jak ten, który widzieliście przed chwilą. A my już teraz wracamy dalej robić kontencik, ale przenosimy się na drugie konto. Musimy sobie tutaj w końcu dokończyć Zico i Cafu i mam nadzieję, że zrobimy to dzisiaj. I na pewno pomogą nam w tym nagrody za Puchar Fantasy, który również na tym moim drugim koncie sobie tutaj rozegrałem. Co z tego trafimy? Czy uzbieramy fajny foder, czy może jeszcze wyleci nam jakaś droga karta? Przekonajmy się. Paczka Ultimate. No mamy tutaj gwarancję karty 8-4+. Nie ma niestety niebieskiego koloru, ale może chciałem powiedzieć Mbappe, ale to jest Renard i tak jest w porządku. Jest walkout z takiej paczki, jest dobrze, szkoda, że pojedynczy i że nie będziemy mieli tutaj żadnej karty eventowej raczej, ale narzekał też nie będę. Jest też Inform. Dobra, 2 razy 84 plus paka. Zostały nam już te naprawdę takie najlepsze. Hiszpania, bramkarka to będzie Sandra Panos, 87 i jest niestety sama, czyli pojedynczy walkoucik, ale zawsze jest, więc też w porządku. Zbieramy gdzieś tam powoli ten foderek. 3 razy 8 4 plus. No gdzie są karty eventowe? No Anglia, SPD, co to jest Rice? Nie, Rice ma przecież kartę specjalną. A Stanway niebieska, co jest? I Modric wyszedł jeszcze. 5 razy 84 plus, kolejna paczka za Puchar Fantasy. Korea LS, no czyli to będzie Heung-min Son. Fajnie jakby przyszedł z kimś, a nie sam. Taki podwójny walkoucik by siadł i jest. I co, może jakiś Kylian Mbappe? No pewnie, że nie. Ale jest Casemiro, czyli wysoki overall. Jeszcze Orban 8-7. Ej, dobra, ładnie tutaj dało. 2 razy 85 plus paka. Zaczynamy już tę gwarancję 85 i wyżej. Anglia, SPD, Walsh. Oj, czyli tutaj nie będzie w ogóle walkoutu. To będą po prostu dwie 8 piątki, no to nie oszukujmy się, no lekka lipa. 3 razy 85 plus tym razem paczka. Hiszpania, SP, to będzie Parejo i na pewno będzie podwójny walkout. To Parejo nigdy nie przychodzi sam, on zawsze przychodzi z ziomkiem. Aha, no nie tym razem. Tym razem przyszedł sam. Teraz widzowie, najlepsze paczki za Puchar Fantasy. I to są paczki, w których dostajemy fantastyczne karty Fantasy lub Fantasy Hero. 20 razy 8 4 plus leci. I tutaj jakby flary pod Informa. To będzie Ruben Dias na podwójnym walkoucie z jakimś Ifem. A może z Ifem Van Dijkiem? Może taka niespodzianka, co? Halo? Czekamy. No, no, dawaj. Harry Kane? Nie, to De Jong. Czemu ja myślałem, że to jest Kane? Dobra, nieważne. Mamy De Jonga w informie i co w środku tej paczki? Jakieś karty eventowe będą, nie? No to fa 2 ify, dużo kart 8-9, to mi się podoba. A na drugiej stronie znajduje się...
Lemelu tylko, no nie. Ostatnia paczka za Puchar Fantasy. 10 razy 8, 5 plus. Mamy tutaj złoty kolor i mam nadzieję, że to nie będzie oznaczało, że nie trafimy tutaj karty eventowej. Bruno Fernandes jest na podwójnym walkoucie, z kimś jeszcze wyżej ocenionym od niego. I kto to przyjdzie do Portugalczyka? Harry Kane. Fodorowo wygląda na to, że znowu dostaliśmy całkiem niezłą paczuszkę. Ale sprawdźmy, czy to będzie niebiesko. Jest niebiesko i to nawet mamy dwie takie karty. Tu kolega kosztuje 150 tysięcy. Nieźle. Ale paczka też udana, też udana. Fajne walkouty, niektóre całkiem wysoko ocenione. Jest git. Mam, widzowie, dobrą informację, udało nam się ukończyć właśnie SBC o Zico, także możemy sobie powitać legendę brazylijskiej piłki w naszej drużynie. No sprzyda się, bo tutaj ten niewymienny skład, w którym sobie gramy, nie wygląda najlepiej. No i akurat taka ikona jak Zico zrobi ogromną różnicę, tym bardziej, że ja jestem ogromnym fanem tego zawodnika, jeżeli chodzi o EA FC 24. Udało się zrobić Zico i udało się zrobić również Cafu, także brazylijski duet oficjalnie dołącza do naszego zespołu na tym naszym drugim koncie. Dwie wspaniałe legendy, dwóch mocnych zawodników, również jeżeli chodzi o wirtualne boiska. No Cafu sprawdzony na głównym koncie. Na głównym koncie trafiłem go w jakimś piku lub w jakiejś paczce z ikoną. Tutaj robię go w SBC. No i jest to pewna gwarancja jakości na tej pozycji. No i tak to teraz będzie wyglądało. Sporo ikon mamy w składzie, bo aż 6, ale przypominam, no my i tak na weekendy budujemy tutaj jakieś składy eventowe, składy tematyczne, a ta jedenastka właściwie służy nam do grania na tygodniu, najczęściej w kwalifikacjach do FC właściwie. Kolejna paczka 5 razy 84 plus na dziś. Po raz kolejny pewnie nic tutaj wielkiego nie będzie. Renard, powiedz, że to jest Renard. Dobrze, 88 overall. Potrzebujemy właśnie wysokich overalli, żeby zrobić pika z ikoną TOTY zimową lub base, bo taki właśnie pik się pojawił w SBC. Oprócz Renard mamy jeszcze drugi walkout, to jest Bruno Fernandes. Idealnie. Dawaj, daj kolejne jakieś walkouty fajne. Już nawet nie muszą być karty fantasy, po prostu wysokie oceny. To będzie Van Dijk? Nie, to będzie De Ligt, ale na podwójnym. Powiedz, że jest podwójny, bo jak nie, to będzie lipa. Dobra, ja już jestem zadowolony. To do De Ligta przychodzi. To jest jakaś ta kobita z Barsy. Brąz. Super paczka. 4 walkouty. Ostatnia paczka 5 razy 84 plus na tym koncie. Mamy flagę Niemiec, SPD. To będzie Joshua Oberdorf. Czy jest sama? Nie jest sama, jest z kimś i to jest Kobel. Dobra, dwie 8 siódemeczki też spoko. Jest pik z ikoną, ten nowy pik z ikoną gotowy. No i moi drodzy, otwieramy to oczywiście z odsłanianiem po statystykach i liczymy na jakiś przepotężny traf. Co znaczy przepotężny traf? Jak na to konto, to karta warta 700-800 tysięcy będzie naprawdę zadowalająca. Lewa ikona na pierwszy ogień. Zobaczmy pierwsze staty. Nie może, to nie może być po prostu dobra ikona. No, kto dobry ma 76 podań i 74 fizyczności? Nikt. 92 strzałów. Dobra, to będzie jakiś Owen. Gerd Müller, Gerd Müller, no. Aż mi się przypomniało, jak trafiałem tegoż oto wspaniałego Niemca, wymiennego, jakieś 2-3 tygodnie po premierze gry. Wtedy było przyjemnie, no teraz niestety, Gerd, nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Środkowa ikona. Dobra, to jest zimowa i statystyki wyglądają tak, że możemy mieć jeszcze nadzieję na coś ciekawego. Kolejne.
No nie, no nie, to będzie jakiś Ian Rush może? Rush, no, to dobrze zgadłem. Ostatnia szansa na coś dobrego. Zerknijmy, co tutaj. Okej, zimowa ikona, która ma 92 podań. Trzymamy kciuki. Może jakiś Garrincha. Nie, to nie jest Garrincha. To jest trzecia fatalna ikona, bo to jest Bergkamp. Jedyny plus jest taki, że to wysoki overall. Zabierzmy sobie Holendra. No i za chwilę przenosimy się z powrotem na główne konto, bo cały content tutaj już zrobiliśmy. Ale najpierw przypomnę ci, drogi widzu, że możesz zostawić łapkę w górę pod tym filmem, bo zakładam, że skoro nadal go oglądasz, to chyba ci się ją podoba, więc zostaw lajka, będę wdzięczny, a my lecimy już teraz na główne konto. Przyszła pora na pika z ikoną TOTY zimową lub zwykłą. 87+, mamy nadzieję na potężną kartę, no żeby tutaj na tym moim głównym koncie jakaś karta trafiła do składu, no to naprawdę musiałaby być przepotężna, więc szansa na to, że traf z tego pika nam się przyda, jest mała. Ale warto próbować. Dawaj, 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 to jakąś ikonę TOTY, no byłoby idealnie. Jest jakiś duplikat. Także sprawdźmy sobie, kto się tu znajduje na początek. Nie no, 2 razy 75 to nie może dać wyniku w postaci dobrej ikony. 87 strzałów, nie. Nie, nie, to jest jakaś arcylipa. Fernando Torres. No. Teraz sprawdźmy prawą ikonę, lewa na koniec. No statystyki takie, że to teoretycznie może być ktoś dobry. Może jakiś gang Gullita. Może nie, bo już obrona to psuje. No i to chyba nie może być zbyt mocna karta. No niestety, niestety, to jest tylko Steven Gerrard. Większość osób na streamie chce, abym wziął tą ikonę w ciemno i poszukał jej sobie po klubie, więc oczywiście tak zrobimy. No i tak zrobiliśmy, ale jak się okazało, tylko zmarnowaliśmy czas, więc ja waszego tutaj na filmie nie będę marnował i od razu pokażę wam, że krył się tam. Ja pierdzielę, czemu mamy taki etap gry, a w pikach z ikoną nadal dropią ikony base o overallu 87.